Czym jest twój trójkąt mocy?
Wiesz, ja uważam, że człowiek składa się z duszy, rozumu i ciała. I ja od bardzo dawna obserwuję, że czasami człowiek jest totalnie w pełni, można powiedzieć, zdrowy, jeżeli chodzi o fizyczność. Natomiast odmawia mu ten stan wewnętrzny, stan ducha, odmawia mu posłuszeństwa. Tak naprawdę ile mam takich osób, które absolutnie mają perfekcyjne wyniki, jeżeli popatrzeć na wyniki zdrowotne, natomiast nie mają chęci do życia, nie mają radości życia. I w tym momencie absolutnie nie mówię o problemie zdrowotnym, nie mówię o depresji, tylko mówię o takim załamaniu nerwowym, na przykład to jest jakiś żal, jakaś trudna sytuacja, czyli tak naprawdę zegar nie powinien stać w miejscu, a my często zatrzymujemy się w miejscu, czas leci do przodu, a my zostajemy z tyłu. I ten żal,
Czyli przeżywamy jakąś traumatyczną sytuację i zamiast tego, żeby ją przepracować na przykład i pójść dalej, to my tak jakby trochę zostajemy w tej sytuacji i bez końca w niej tkwimy.
nawet stoimy odwróceni do przyszłości. Stoimy patrząc cały czas wstecz, ponieważ to, co było wstecz, na tyle jest ważne dla nas i istotne, i trudne nawet, że powiem Ci, że znam wiele osób z praktyki swojej, ze swojego doświadczenia, którzy nie chcą przyszłości, bo na przykład uważają, że nie pozwalają sobie, nie mają prawa być szczęśliwymi osobami. Na przykład jeżeli wydarzyła się tragedia, oni się zamykają na siebie.